Kiedy się obudziłem, Polski już nie było. Na skwerze przed teatrem, jak za Paskiewicza, małe włochate konie kozackich szwadronów szczypały suchą trawę, krzyczeli setnicy. I słychać było śpiew w nieznanej mowie i zgrzyt harmonii, a słowa piosenki mówiły, że się stało, co się miało stać. I dym z porannych ognisk, przy których się grzali, szedł nisko nad grobami, które wykopano przed wizytkami, przed Bristolem, wszędzie. I jak przed wielu laty Lwowską, Nowowiejską wychodziliśmy z miasta długimi kolumnami, pchając dziecinne wózki, dźwigając walizki, jak na zdjęciach z powstania ci, którzy przeżyli. I wzdłuż Politechniki, gdzie przy barykadzie czekali na nas uśmiechnięci Niemcy, dzieląc nas na tych, którzy pójdą do obozu i na tych, którzy będą rozstrzelani. Zgrzytając obracała się wieżyczka z działem i pomyślałem, że nie warto dłużej żyć, bo Polski już nie było, więc niech mnie zabiją. A kiedy znów się obudziłem, mój syn szedł do szkoły. Huczało poranne miasto, więc jeszcze nie czas. To jest wiersz z września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. I to jest jeden z tych utworów w polskiej literaturze, w których cała ta refleksja, całe to zdefiniowanie naszego miejsca w Europie i naszego losu historycznego zostało zamknięte w tych, w tych, w tych linijkach po prostu.